Witam w kolejnym odcinku Let's Play T E S V. Tym razem będą to szepczące drzwi, gdzie jest ukryte ebonowe ostrze. Jest to kontynuacja questu z, z poprzedniego filmu, gdzie dowiedzieliśmy się od karcm, od karczmarza o problemach Jarla.
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew. Tak, chodzi o mego najmłodszego syna. To ponure dziecko. Nie wiem, co z nim zrobić. Zawsze był cichy, lecz ostatnio coś się zmieniło. Stał się groźny, gwałtowny. Nie odzywa się do mnie ani słowem. Ale nie wiem, czym go zdenerwowałem. Porozmawiaj z nim. Wyciągnij z niego prawdę. Będę ci niezmiernie wdzięczny.
No, jak widzicie, rozpoczął się nasz quest.
Sensu taki stanie. Powinniśmy ruszyć na gromową...
Idziemy do Mrocznego Dziecka. Zobaczycie znowu.
Kolejni wędrowcy przybywają list. Ten odrażający wieprz przysłał cię do mnie? Pewnego dnia zmiażdżę mu facjatę, żeby zostawił mnie wreszcie w spokoju. <laughs> Mój ojciec nic o mnie nie wie. Ale za to ja wiem sporo o nim. O wojnie też. Więcej niż mu się wydaje. Wiem, że wciąż czci Talosa i nienawidzi Talmoru. Nie mniej niż gromowładni. Boi się wygnania z Białej Grani. Że jest... Że jestem... Że nie mam tej samej mamy, co mój brat i moja siostra. Ten zamek jest stary. W wiele miejsc nikt w ogóle nie chodzi. W takich miejscach można sporo podsłuchać i podejrzeć. Jest też szepcząca pani. Nie chcę wyjawić swego imienia. Jestem dobry w podsłuchiwaniu przez dziurki od klucza. Słyszę, jak mówi do mnie przez drzwi w piwnicy. Myślałem, że ktoś mnie przyłapał, ale zaczęła mi opowiadać jeszcze więcej tajemnic. Nie mogę jednak otworzyć drzwi. W piwnicy. Na pewno znajdziesz. Założę się, że z tobą też porozmawia. W porządku.
No tak jak słyszeliście, mamy iść do szepczących drzwi, gdzie jest pani szeptów. Jest to jedna z daedrycznych książąt.
Może służę panom, ale nie myśl, że traktuję swoje obowiązki godnie.
No i zobaczycie, yy, broń, która tam jest, jest oczywiście daedryczna. I co jeszcze? Mm, a no tak. Yy, gdy tą bronią się kogoś yy, uderzy, nie jest traktowane jako rozpoczęcie walki. Jak ją schowamy, to tak jakby się nikt, yy, nic nie stało.
Ej, uważaj!
No to znasz kilka zaklęć. To miało zrobić na mnie wrażenie?
No, a więc... Mm, jeszcze taka jedna uwaga. Yy, te ostrze jest warte dwa tysiące.
Martwię się o
Nie wiem, czy można je ulepszyć, może spróbuję. Ale przy moich premiach do broni dwuręcznej ma atak trzydzieści dziewięć.
osad w dzielnicy. Nie mają murów, żołnierzy jest tam niewielu.
Więc z takim atakiem to raczej się nikogo nie zabije. Ale sami zobaczycie. Będzie też walka z nietypowym smokiem. Przynajmniej co do mnie. Takiego da-, nie widziałem w ogóle przez całą moją grę. Pod koniec oczywiście. I nieźle mi zjedzie z H P, bo oczywiście mam włączonego mistrza ciągle.
Witaj, przywoływaczu. Wyczaruj mi
No, no to tak jak mówiłem.
ciepłe łóżko, co?
To chyba na tyle. Nie mam co tu za bardzo komentować. A tak. Żeby e, otworzyć szepcąc, szepcące drzwi, e, trzeba e, ukraść klucz albo przekonać Jarla, żeby go, nam go oddał, czego nie próbowałem. Wolałem ukraść e, klucz magowi e, Faendalowi, czy jakoś tak.
W końcu. Czekałam na kogoś odpowiedniejszego, kto wypełni moją wolę. Dziecko jest pełne życia, ale brakuje mu przedstawiciela. Niestety, nie mogę tak bezpośrednio sięgnąć płaszczyzny waszej egzystencji. Wybaczam ci jednak to, że nie wiesz, kim jestem. Mało kto słyszy już moje szepty. Jestem Mefala, pani szeptów. Pociągam za sznurki połączeń między śmiertelnikami. Miłość, nienawiść, lojalność, zdradę. Chłopak był dobry w odkrywaniu tajemnic. Ty, mam nadzieję, że odegrasz aktywniejszą rolę. Najpierw musisz otworzyć te drzwi. Za nimi kryje się cząstka mojej mocy, ale nawet mój wzrok nie jest w stanie przejrzeć ochronnych pieczęci. Wolałabym, żeby znalazła się w rękach ambitnej i utalentowanej osoby, takiej jak ty.
W Białej Grani nie brakuje teraz paranoi i napięć. Dwór Jarla ma słuszność, obawiając się potęgi, którą trzymam za tymi drzwiami. Jarl ufa tylko garstce ludzi. To przyniesie mu zgubę. Mroczne dziecię wie, o czym mówię. Pozwól, by cię poprowadziło.
No tak, jak słyszeliście, mamy iść po, e, porozmawiać z, z e, mrocznym dziecięciem, który nam powie, jak otworzyć drzwi. E, ma, miałem sześćdziesiąt pięć procent na kradzież, choć mam dwadzieścia dziewięć kradzieży, więc dość łatwo ukraść ten e, klucz, lecz wolałem sobie iść po itemy i zwiększyć na dziewięćdziesiąt procent.
Ojciec mówi, że jestem za mały, żeby cię więc trenuję pięściami. Ty... Ty też znasz szepczącą panią, prawda? Mówiłem ci, że wiem o tym zamku wszystko. Z jakiegoś powodu te drzwi są niezwykłe. Tylko dwoje ludzi może je otworzyć. Balgruf i nadworny czarodziej, Farengar. Ja ci nie będę mówił, jak masz się do nich zabrać. Obiecuję ci, że nikt by nie zauważył, gdyby Farengar nagle zniknął. Możesz też przymilać się do mojego ojca. Cześć!
No tak jak słyszeliście, możemy go jeszcze zabić. Choć to pff, niepotrzebne. Jeszcze ktoś nas nakryje, będziemy mieli trochę tutaj kłopotów.
Przybywasz do smoczy... Ten przeklęty konflikt spowodował, że ostatnio nikt nie ma czasu poświęcać się swym pasjom.
Więc tutaj zobaczcie sobie.
Ja na przykład wolę księgi i magię.
Jak widzicie, jest tu klucz do szepczących drzwi, mamy sześćdziesiąt pięć procent. Yy, wezmę sobie pierścień z domu dwadzieścia pięć procent.
Wiesz co? Jeśli masz zadatek...
I rękawice, które mają trzydzieści pięć procent. Yy, wezmę wyczyszczenie oraz niewidzialność i będę miał dziewięćdziesiąt procent. No więc tak jak mówiłem, quest nie jest trudny. Dostaniemy ten miecz. Trochę więcej do kolekcji. No i to chyba na tyle z mojego komentowania. Możecie go zabić jak chcecie, ale nie polecam. I możecie przenieść ciało wtedy do... bo tam są ukryte, jedne z drzwi. Albo poczekać sobie, jak, aż on pójdzie tam spać. Choć nie wiem, czy on tam pójdzie, albo jak wejdzie do tego pokoju i tam go zabić. Jak chcecie, macie tam trzy opcje. Możecie z, z Jarlem pogadać. Ale nie wiem, czy to by dało jakiś rezultat. No jak chcecie, można go tam zastraszyć albo coś, jak ktoś ma dobrą, dobre skille na to. No i to no, chyba na tyle. Co do mnie, wolałem to ukraść, choć mam tak małą kradzież. Więc wy jak chcecie. To do usłyszenia z ASdragon zero.
Zasługujesz na nasze uwielbienie, bo jesteśmy jednością.
I'm the God!
Doskonała robota. Cóż, wierzę, że masz na tyle bystre oko, by zobaczyć, że ten miecz nie pasuje do opisu ebonowego ostrza, o którym zapewne dane było ci słyszeć. Już zbyt długo marniał z dala od wiatrów, sojuszy i zdrad. By wrócić do dawnej chwały, musi najpierw skosztować krwi oszusta. Twój świat jest osadzony na kłamstwie i słabościach. Moje ostrze jest ukochaną pijawką, żywiącą się fałszem i wzmacniającą swego właściciela. Szukaj najbliższych ci ludzi. Ostatnie uderzenie w struny ich ułomnych serc stanie się melodią towarzyszącą memu ostrzu, gdy będzie ono snuć swą majestatyczną pieśń.
Ostrożnie!
Nie rób mi krzywdy.
Uważaj!
Ziemię!
Gdyby nie to, że udało mi się zobaczyć to na własne oczy.
Na bogów, nie! Ani chwili prywatności, wypad! Dość!
Ha?
Wynoszę się stąd!
Dość tego! Pokaż, co potrafisz. No dobra, wystarczy. Zajmuję się głównie drobnymi kradzieżami i pijackimi bójkami. Od dawna nie mieliśmy... Niech zgadnę. Ktoś ci ukradł słodką bułkę.
Dam ci radę, nie miej dzieci. Do niczego się nie nadają.
Obywatelu?